Mówi się, że istnieją przedmioty, które, choć maleńkie, niosą w sobie echo niewidzialnych światów. Symbole, które, choć proste, potrafią przypomnieć ci o tym, co mogłeś zapomnieć. Jednym z nich jest czerwona nić, zwykły kawałek wełny, żywy kolor. Gest tak prosty, że aż niewinny. A jednak za tą prostotą kryje się starożytny język, przesłanie, które przetrwało tysiące lat, by przypomnieć ci prawdę. Energia, która cię otacza, odpowiada na świadomość, która w tobie mieszka. Czerwona nić nie jest modą, nie jest ozdobą, nie jest przesądem. To narzędzie, symbol, lustro. To przypomnienie, że masz prawo wybierać. Bo choć często tego nie zauważasz, każdego dnia wchodzisz w kontakt z energiami, które cię dotykają, przenikają, zostawiają niewidzialne ślady w twoim polu. Każda emocja, każde słowo, każde spojrzenie, wszystko niesie ze sobą częstotliwość. A kiedy żyjesz bez świadomości, zaczynasz wchłaniać to wszystko, nawet tego nie zauważając. Budząc się zmęczony, przygnębiony, niespokojny, bez wyraźnego powodu. Nosząc w sobie ciężar, który nie należy do ciebie. Czerwona nić istnieje po to, by ci o tym przypomnieć. Możesz wybierać, możesz obserwować bez chłonięcia. Możesz czuć, ale się nie zatracać. Możesz być otwarty i jednocześnie chroniony. Bo prawdziwa ochrona nie pochodzi z zewnątrz, rodzi się w tobie. Jej moc nie wypływa z koloru, ani z materiału, ani z religijnego rytuału. Jej moc rodzi się z intencji, którą w nią wkładasz. Kiedy z pełną świadomością zakładasz ją na lewy nadgarstek, wysyłasz światu jasny komunikat. Rozpoznaję własną energię. Wiem, że jestem wrażliwy, ale to ja decyduję, co do mnie dociera. Przyjmuję to, co mnie wznosi, odrzucam to, co mnie osłabia. W tym prostym akcie odzyskujesz energetyczną suwerenność. Zmieniasz codzienny gest w akt święty. Przypominasz sobie, że duchowość nie mieszka w świątyniach ani w książkach, lecz w tym, jak oddychasz, jak myślisz, jak dbasz o siebie każdego dnia. Aby zrozumieć prawdziwe znaczenie czerwonej nici, musimy sięgnąć do korzeni. Na długo zanim świat poznał pojęcie modnych amuletów, starożytne kultury znały już moc koloru czerwonego. W Babilonii czerwienią oznaczano to, co święte: drzwi, ołtarze, przedmioty chronione przed zewnętrznymi wpływami. W Egipcie czerwony był barwą oczyszczającego ognia ducha. W Indiach czerwony sznur łączył to, co ludzkie, z tym, co boskie. A w Kabale czerwona nić zakładana była na lewy nadgarstek jako pieczęć świadomości, ciche potwierdzenie, że dusza jest czujna i obecna.
Zadziwiające jest to, że mimo odległości i różnic, wszystkie te kultury zgadzały się w jednym. Czerwony nie był ozdobą, był żywą wibracją. Był kolorem krwi, życia i ognia. Był symbolem granicy między chaosem a harmonią, między światłem a cieniem. Dlaczego więc lewy nadgarstek? W starożytnej mądrości ciało człowieka nie jest symetryczne energetycznie. Prawa strona działa, wysyła, emituje. Lewa odbiera, odczuwa, przyjmuje. To właśnie tą stroną wchodzi energia świata, emocje, myśli, wibracje. To strona intuicyjna, księżycowa, kobieca, otwarta i chłonna. A jeśli coś jest otwarte, potrzebuje strażnika. Kiedy więc zakładasz czerwoną nić na lewą rękę, tworzysz granicę, nie mur, ale bramę. Mówisz, tutaj zaczyna się moja energia, tu kończy się to, co obce. To nie akt lęku, lecz świadomości. Nie chodzi o to, by zamknąć się przed światem, lecz by być w nim obecnym w sposób czysty i spójny. Rytuał aktywacji czerwonej nici nie jest skomplikowany. Nie wymaga żadnych specjalnych narzędzi. Jedyne, czego potrzebujesz, to spokój, oddech i intencja. Znajdź ciche miejsce, usiądź. Zamknij oczy i poczuj, jak oddycha twoje ciało. Weź nić w dłonie, spójrz na nią uważnie, poczuj jej prostotę. To zwykła materia, dopóki nie wypełnisz jej świadomością. Zanim ją zawiążesz, zapytaj siebie, co pragnę chronić. Jaką energię chcę zapraszać do swojego życia? Co chcę, by ta nić mi przypominała każdego dnia? Nie szukaj odpowiedzi w myślach. Pozwól, by przyszła jako uczucie. Następnie załóż nić na lewy nadgarstek. Zrób 3 węzły, powoli, z intencją. Każdy z nich niech będzie deklaracją. Przy pierwszym możesz powiedzieć: uznaję moją energię za świętą. Przy drugim szanuję moją wrażliwość i chronię ją światłem. Przy trzecim tylko to, co czyste i dobre, może wejść w moje pole. Oddychaj głęboko i poczuj, jak twoje serce synchronizuje się z tą intencją. Niech energia popłynie, niech twoje ciało zapamięta ten moment, bo to właśnie wtedy nić się budzi, nie dzięki magii zewnętrznej, lecz dzięki światłu, które płonie w tobie. W następnych dniach patrz na nią świadomie, nie jak na ozdobę, lecz jak na przypomnienie. Za każdym razem, gdy poczujesz chaos, dotknij jej. Wróć do swojego oddechu. Przypomnij sobie, kim jesteś i co chcesz utrzymać w swoim polu. Bo to nie nić cię chroni, to ty poprzez nią przypominasz sobie o swojej sile. Czerwona nić uczy także o granicach, których nie widać. W świecie, w którym wszystko się miesza, emocje, myśli, wpływy innych ludzi, energię miejsca, łatwo zatracić się w tym, co nie jest nasze. Bez wyznaczonych granic traci się klarowność, a wewnętrzne światło zaczyna słabnąć, przygasać, jakby gasnąca świeca w mroku.
Granice pozwalają zachować spokój i porządek w chaosie codziennego życia. Dzięki nim twoja energia nie rozprasza się, lecz koncentruje, nabiera mocy, staje się stabilna i świadoma. Nić nie izoluje cię od świata, nie tworzy murów, które oddzielają cię od życia. Wręcz przeciwnie, pozwala ci zająć w świecie swoje miejsce z pełną świadomością i obecnością. Dla osób wrażliwych, empatycznych, które odczuwają emocje innych jak własne, to szczególnie istotne, bo wrażliwość jest darem pięknym i subtelnym, ale wymaga mądrego kierowania, świadomego użycia i ochrony, aby nie stała się ciężarem ani źródłem zmęczenia. Nie chodzi o to, by zamykać się w sobie, ignorować świat czy odcinać emocje. Chodzi o to, by kierować swoją energią z rozwagą i świadomością jak kapitan, który steruje statkiem po wzburzonym morzu. Czerwona nić jest jak cichy strażnik, niewidzialny towarzysz, który przypomina ci, że możesz czuć głęboko, odbierać świat, a jednocześnie zachować równowagę i wewnętrzną harmonię. A jeśli spojrzysz jeszcze głębiej, zrozumiesz, że sednem tej praktyki nie jest ochrona w sensie fizycznym ani magicznym, lecz obecność, pełne bycie w teraźniejszości. Każda chwila, w której spoglądasz na nić, staje się zaproszeniem do powrotu do siebie, do zatrzymania się, do świadomego oddechu i przypomnienia sobie, że nawet to, czego nie widać, wymaga troski i uwagi. Twoje myśli mają moc kształtowania świata wokół ciebie, a twoje emocje tworzą przestrzeń, w której żyjesz. Twoja intencja staje się kluczem, który otwiera drzwi do harmonii, jasności i energii, którą pragniesz pielęgnować. Za każdym razem, gdy spojrzysz na czerwoną nić, powiedz w ciszy, z pełną świadomością i obecnością: moja energia jest święta, mój wewnętrzny świat jest świątynią, chronię go z miłością. Poczuj, jak te słowa rezonują w całym ciele, w sercu, w każdej komórce, wprowadzając spokój, stabilność i poczucie bezpieczeństwa. Kiedy żyjesz z tą świadomością, wszystko wokół zaczyna się porządkować samo, jakby wszechświat odpowiadał na twój stan wewnętrzny. Wszechświat zawsze reaguje na jasność, na harmonię i świadomość, nigdy na chaos ani lęk. Czerwona nić nie zmienia świata zewnętrznego. Zmienia ciebie. To ty, poprzez swoje intencje, swoje wybory i swoją świadomość, transformujesz rzeczywistość wokół siebie. A kiedy ty się zmieniasz, świat odpowiada na twoją energię, dostosowuje się, harmonizuje i staje się odbiciem twojej wewnętrznej równowagi.
To właśnie jest prawdziwa alchemia, przemiana od środka, która nie wymaga siły, lecz świadomości, nie wymaga walki, lecz obecności. Więc jeśli ktoś zapyta cię, dlaczego nosisz czerwoną nić, odpowiedz spokojnie, z pewnością w głosie. To nie amulet. To przypomnienie, to obietnica, którą składasz sobie, by być obecnym, świadomym, przebudzonym, aby dbać o siebie i swoje pole energetyczne. Bo w rzeczywistości to nie nić cię chroni przed światem, to światło w tobie, twoja wewnętrzna moc, które dzięki niej pamiętasz, pielęgnujesz i wzmacniasz. Ty jesteś źródłem, ty jesteś kanałem, a czerwona nić tylko o tym przypomina, że zawsze miałeś w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by chronić siebie, uzdrawiać, świecić, żyć w harmonii ze światem. Z nią przy nadgarstku każdy dzień staje się świadomym rytuałem, każda chwila przypomnieniem o twojej mocy, a każdy oddech okazją do połączenia z energią wszechświata.